A dzisiaj omówimy sobie frezowanie na frezarce LEAD CNC 1515 w styrodurze. Często dzwonicie do nas, pytacie, czy jest to możliwe, jak to wygląda i jak to wykonać. Dlatego dzisiaj Wam krótko o tym opowiem. Przed Wami jest frezarka LEAD CNC 1515. Na frezarce zainstalowane wrzeciono 1,5 kW. Tutaj wspomnę od razu na początku, że styrodur jest miękkim materiałem i nie stanowi większego wyzwania dla naszej frezarki. Frez, jaki jest zainstalowany na wrzecionie, to 6 mm frez dwupiórowy, oczywiście dostępny w naszym sklepie. Prędkość obrotowa wrzeciona wynosi 15 000 mm na minutę. Prędkość posuwu to na początku ustawiłem sobie 2,5 tysiąca mm na minutę, jednak zwiększyłem później to do 3,5 tysiąca mm na minutę. Wejście w materiał przy tym w konkretnym frezie miałem ustawione na 20 mm na jeden przejazd. Tutaj najgłębsza kieszeń ma głębokość 35 mm. Ta pozostała reszta kieszeni, jak widzicie, ma 20 mm, więc zbieramy sobie to wszystko na raz. Jak widzicie, biegam tutaj z odkurzaczem, bo nie zdążyłem sobie zainstalować odsysu. No i to, co wycinam, to jest wypełnienie do szuflady, które możecie zobaczyć, mogliście zobaczyć albo za chwilę zobaczycie, w które wypełnienie do szuflady automatycznej, nad którą właśnie pracuję. Tutaj ją teraz widzicie, jak się wysuwa. Jednym słowem, styrodur, prosty temat. Jak macie pytania, piszcie.